Dobra, to dawaj podjedźmy szybko na tym motocyklu.
Ty, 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 ty kieruj. <laughs> Ja sobie nie ufam już.
Dobrze, kieruję, kieruję.
Już nie było w sumie, jakby się zabił, nie? Teraz. <laughs> To. Przecież, że sp- spadłem z tego, nie?
A my tu, stary, my tu mamy dużo apteczek na lotnisku, zobacz.
A, faktycznie są. Ej. Ja nie widziałem właśnie stamtąd, nie? Tylko nie mogę wyskoczyć niestety. A nie, złapałem, dobra, git.
Złapałem, bo wjechałem, dobra.
Nie, to już.
To mogę ci teraz car spawning, znowu ci mogę P C J zespawnić, zostawiam ci tą i dawaj kolejne stunty. No to już wiesz, że, na, na, że apteczki masz na lotnisku całkiem sporo.
No, a tak zawsze było w sumie chyba, nie?
Chyba ta.
O kurwa, no. Zaraz spokojną apteczkę mogę przyjechać. Kurwa, no grzej motor, no grzej, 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 jedź. Coś ty kurwa odjebał.
Kurde. E, przyspieszyłem się, ale <laughs> mam godmoda, więc nie spadam z tego.
Wow! O! Ej, dobra, ja już widzę stunta, ja już widzę, co chcę zrobić, widzisz to?
Tutaj, co nie? Tu.
Tak. <laughs> Tak, ja już to chcę zrobić.
Dobra.
Czekaj. Teraz tak, żeby trafić dobrze. No chyba będzie git.
O stary, o stary.
Kurwa.
Nie gadaj, że zginąłeś. Nie. I gdzie się zrespi?
Motor mnie zabił! Na spawnie chyba? No.
Nie.
Będzie w mieście, kurwa.
Nie, trzy siedem, a jeszcze ja się...
Taki zielony. No życie, nie?
Ajajajaj, dobra, to poczekaj, to lecę po ciebie. Nie ma.
Naprawdę?
Ładny motocykl się zespałnił.
To jest fakt.
Ej, to jest złoty, czy to jest taki zielony?
Zielony to jest.
Taki zielony, ale ładnie się mieni.
Nie wiesz? To jest, to jest zielony, to jest jakby taki cytrusowy. A z tego wezmę, wiesz? Tak, to jest.
A bierz, proszę cię bardzo.
Jest. A leci do góry? Coś niby leci. Ale najpierw trzeba wziąć apteczkę. Dobra, o kurwa, no ładnie buja ci powiem. Dobra, e, no, e, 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 no tak, e, tego typu.
Buja, buja, no.
Dobra, stąd się trzeba będzie wybić. Więc tak, lecimy pod, pod ten. No kurwa. Hamuj, kurwa, hamuj! Dobra.
Dawaj, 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 dawaj. Tylko nie zgiń tym razem, proszę cię.
Spoko, postaram się. Ła! O kurwa! Żyję. O kurwa, dobra, żyję.
O! A mi się nie udało. <laughs> No pięknie.
Bo trzeba siłę mieć, chłopie. Kopyto, kurwa. Ale wiesz, m- m- dzisiaj na szczęście mnie nie ten, nie.
Dobra, to jeszcze raz spróbuję.
Ja czekam na ciebie tu, no. A tu dalej da się gdzieś wjechać? Nie, tu tylko skakujesz już. Na, na drugi dach co najwyżej skoczysz. No, uwaga! Zajhon leci, druga próba. O kurwa.
Kurde, ej, za małą prędkość mam ewidentnie.
No to przydup se, no co mam ci powiedzieć, Zajhon.
No dobra, to muszę tutaj przydupić no mocniej.
No ja, o właśnie, ja stamtąd więc tak jechałem. Idealnie było.
O kurde, ale się ślizgam, nie no.
Co ja tam pierdolisz, kurwa, ja dałem radę, ty dasz radę też. No widzisz?
Yeah.
Tylko ty kurwa się utrzymał, widzisz? Magia.
No bo się utrzymuję, bo mam godmoda. <laughs>
To w sumie rel. No to skaczemy z tego dachu tędy czy którędy?
No pewnie, pyk. Delikatnie, proszę bardzo.
Kurwa. E, motor poleciał.
A, widziałem to! Ale widziałem to!
Dobra, czekaj, jak wojskowy. Ju, kurwa. Dobra, motor żyje, ja żyję. Mogę też teraz wziąć e, ży żyćko, więc fajnie. No, myślałem, że nie przejedziesz. Ty, ej, a tu w sumie... Chociaż nie, to nam nic nie daje. Chociaż z drugiej strony daje, nie?
Dom.
Tutaj sobie patrz, masz dwie pod... Patrz, masz znowu te kładki, kurwa, do góry, no nie wiem jak to nazwać, nie? To tutaj sobie być takim kaskaderem, że wlatujesz na tej, a lecisz, a lądujesz na tą drugą, nie? Czaisz bazę?
U, nie, dobra. Bym się wywalił.
No.
Ej, jakiś typ się do mnie teleportował, no.
Widzę, widzę, no.
Nice.
Dobra, ja, czekaj, ja to, ja to chcę, to podejmuję tego wyzwania. Próbujmy.
Nie ma go, nie ma.
Juuu! Ty, pra, patrz! Nie!
Ty, widziałem, widziałem.
Nie mów! Wiesz, co jest najgorsze? Obok! Czaisz bazę?
Widziałem to.
Ja pierdolę!
Widziałem to. Ja niestety nie doleciałem.
O, a to u mnie...
Ale, o, wow.
Tak, mnie, lag- u mnie tak cię lagujesz, to jest hit, nie?
Ale mnie wzięło.
Albo tego przez tego gościa, nie? To jest wina, ale nie wiem.
Nie wiem, może, możliwe, no.
Dosłownie, nie latasz tak, kurwa, że to hit. Ja jeszcze próbuję drugą próbę zrobić.
I w ogóle było.
Kurwa, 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 hamuj to, hamuj to, men, kurwa.
Dawaj, dawaj, lecimy.
To jeszcze ode mnie. Oj, fuck! Yy, no, żyję, na szczęście.
Jest! Oj, prawie idealnie było, stary, było prawie idealnie.
To by się udało, no. Prawie.
Tak dosłownie, delikatnie było tutaj obok.
No mi zabrakło siły, tak dosłownie, nie? To była kolejna apteczka, o kurwa.
No. Ale ci wydupiło.
Wid widać, to tu ma silniejszy motor, nie? Kurwa, już od razu.
Ta.
No właśnie. Cztery, kurwa. Czekaj, dobra. Trzeba przypierdolić dalej, co ty? No kurwa, wstecznym jeszcze ci pojedzie, patrz, kurwa, nie?
<laughs> Dosłownie, stary.
Wszystko, wszystko, kurwa. Wszystko, kurwa, nie? Nawet nie musi, wiesz, noga, a ja musiał nóżkami, kurwa, tupać.
A ten, ko-
Muszę hamować jeszcze tak.
ten koleś jak tu te skiny zmienia.
No to na tam dawaj, nie? No dawaj, no przyspiesz sobie, przypierdol sobie, no, no właśnie.
Przyspieszam.
Ja nie wiem, czy ląduję, ale... No ja w las, no.
Aj, za daleko tym razem.
O fuck, o fuck.
<laughs> O, chłopie, szkoda, że tego nie widziałem.
Ale motor... Po... Ty, ty, on granatami rzuca?
Co wybuchło?
Czy co?
Nie, co?
Granaty wybuchają jakieś.
On ci chce wziąć ten.
Motor. Motor chciałem mi zajebać, czy co? Niech się pierdoli.
Ja, ja mu dam, ja mu dam, niech ma. Niech weźmie sobie.
Chujowy mu dał. No wziął, no. Czekaj. Nie, ale nie, ja tego jeszcze nie biorę, jak chcesz to skacz najwyżej. O kurwa. No, ci powiem, ciekawie. Tak, jakbym sobie przypierdolił w ścianę, ale nie chcę tego sprawdzać, no <laughs> może lepiej nie. Dobra. Czekaj, jedzie ten gość?
Jedzie, jedzie.
Nie jedzie. On tak, o kurwa, wi widać, że widać, że go garnę.
Chyba z nami będzie.
Dawaj, no. Dobra, jedź pierwszy, jedź pierwszy, no. Dawaj, dawaj, daj on. Się wciśnij.
Przyspieszymy się trochę.
On też, ale on to za mało siły wziął.
O Boże, ty, ale on to zwalił totalnie.
Ty!
Nie, ale mnie wzięło. Nie, no nie wierzę.
Tak! Mi koło jedno weszło, a drugie już zabrakło, nie? W sensie, no tak. No wiesz co.
No, wiem, wiem o co chodzi.
Więcej siły może to jeszcze byłoby git, a tak to chuj. Wum, wum. Ale ciężko szczerze na koło, na kole się utrzymać, wiesz? O kurwa. Dobra, gdzieś tak stąd ja biorę na pełnej, no. Mniej więcej tyle. Gdzieś będzie mi potrzebne chyba. Bo ja zwolniłem jeszcze właśnie w trakcie, nie?
Ja.
No, Bóg dał. Kurwa, jedzie mi na czołówę, no nie, co za zjeb.
Nie gadaj, że on... Ale on się zatrzymał chamsko.
Powiem ci tak. Prawie bym z... No ty prawie też widzę ładnie, żeś poleciał, no. Ci powiem, kurwa, no.
U mnie to komicznie wygląda, bo ja nie spadam z tego po prostu przez Godmoda.
Tak. Też. O fuck.
A faktycznie on...
Ale oni granatami rzuca coś, no patrz.
<laughs> Faktycznie on rzuca jakimiś granatami. Jeszcze kolejny przyjechał tutaj do nas.
No. A mnie to zajebie, kurwa, ten śmieć, ja to wiem.
Mm.
Patrz to. Fuck!
Sam się wywalił. <laughs> Za późno rzucił.
Nie, nie wierzę!
Koleś jakie triki tam robi, nice. Tylko że on autem.
Isi.
Jak sobie trzymasz T, to możesz sobie kamerę oddalać jakby
A, jakiś gość, nie?
T, no.
Ja widzę minimapę. Dobra, czekaj, ja tu tego stanta chcę zrobić. Nie no, nie ma chuja. O, ale flipa, kurwa.
No Sanchez to jest typowo terenówka bardziej, więc może być faktycznie kłopot, ale... Ale też się całkiem fajnie robi nim stunty. Tutaj przede wszystkim.
O, a jesteś, no widzę cię.
Front flip, no niestety nieudany zbytnio. Bardzo.
Ej, dobra, tu jest, ej, tu jest Zajhon. Zajhon.
No.
Tu jest y, te wejście są i schody.
No.
No to kurwa.
No to jazda.
Zobaczmy, co się stanie. Zobaczmy, co się stanie.
Jazda, jazda, Szymon.
O kurwa, ej, dobra, wiesz co?
O Bożeż ty.
O!
O dobra, o Bożeż, dobra, nie, bo prawie cię przejechałem.
Wiesz co? Inny motor to po pierwsze, na pewno, więc możesz już nawet tego, tą energię mi respić.
<laughs>
Wabank, tylko ja go muszę wypierdolić stąd. Ale tu będzie ciężko jak chuj, nie? No.
Mówisz jazda? To jadę za tobą. Ale ja chyba nie podnoszę koła, wiesz szczerze.
O tak, o nie, uderzyłem głową.
No właśnie.
Po, powinieneś podnieść koło, no.
Trzeba jednak podnieść, no. Trzeba, trzeba. Kurde, ciężko tu będzie się wbić, no. Nie, bo ciekawi mnie coś tak, wiesz, fajnie.
Pamię- Pamiętaj, że ty masz tę energię, to ona jest cięższa, więc ciężej ci będzie przednie koło podnieść.
Też tak, nie, nie. To wiem, na luzie. O kurwa, auto prawie mnie rozjechało. Ty trafiłeś?
No, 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 no jestem na górze jakby.
Eee, wiesz co, no jakby... <laughs> Zdechłem. Motor mnie znowu zabił, kurwa, nie wierzę. Ja, ale ja jestem... Kurwa, no.
To było smutne.
Jestem obok. Jestem na stacji benzynowej dosłownie, nie?
To było smutne, trzy siedem naprawdę, lecę do ciebie znowu.
Ej, ale tu są granaty, ej, yo! Dobra, zmieniamy, nie wiem, musimy zmienić jakąś...
Tu jesteś?
Chyba? Tak, to ja.
Tak, jesteś tu. Stacja benzynowa.
Czekaj, muszę, muszę zmienić rozrywkę swoją, mam dziewięć granatów.
Nice.
To lipa.
O, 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 o.
O kurwa.
O Boże, tyle zwaliłem to, sorry. <laughs> Jak cię wywaliło?
<laughs> Żyję, żyję, kurwa, żyję.
Jak cię wywaliło? O stary, jak cię wywaliło u mnie.
Kurwa.
O stary. Co tam się wydarzyło?
No wyjebało mnie w kosmos, chłopie. A ja tak sobie mówię, o kurwa, żyję.
Co tam się wydarzyło? Nie no, hit po prostu.
Czekaj, wracam do ciebie już.
Jakim, jakim cudem ty na lotnisku się nagle znalazłeś?
A, jest.
<laughs>
E, no wyjebało mnie, nie? Ale wiesz co, podoba mi się już to. Tylko na apteczkę. Apteczka za nami, jak coś to może...
Jadymy. Stary, ale cię u mnie komicznie wywaliło, dosłownie.
No, ja, ja, ja to widziałem, bo mnie tak wyjebało i lecę, nie? O kurwa, a dobra, trafiłeś, git.
Trafiliśmy, trafiliśmy.
O kurwa, auto w prawie jechało.
Tak, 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 ja widzę, że tutaj są schody, tylko to chyba te też się zespawnowały.
Chyba, no, możesz cofnąć, pamiętaj.
Możesz sobie pancerz tutaj wziąć, jakbyś chciał.
Yy,
Co?
Tajko.
Co, co ci się stało?
Jebałeś mnie, kurwa.
Jak, jak, jak to?
Dosłownie podjechałeś do czegoś i ja nagle jeb, w bok lecę, jeb.
Nie, no to jest zbagowane, stary, po prostu.
Nie wiem.
Tu masz ten.
Dobrze, że mnie nie zabijasz. Ten, do, do tej bandy podjechałeś, patrz, nie?
Kamizeleczkę masz.
Tu i chuj.
No to nieźle. No.
Raczej mnie wypierdoli, no. <laughs> Nie wiem, jeszcze, jeszcze, jeszcze jadę, jeszcze, jeszcze jestem z tobą.
Raczej.
Tak czekam na ten moment, aż tak podlecę. Jeb, w bok na przykład i chuj, nie?
Tak. O, o, o.
O, no właśnie mówiłem. I co, kurwa?
O, o. No.
Da się, da się.
Jednak się da, słuchaj, ale tego się nie spodziewałem, że będzie cię aż tak wywalało.
Ale widziałeś to? Patrz.
Tak.
W jakim miejscu mnie wyjebało.
Tak. I ten koleś prawie cię potrącił.
Kurwa.
Ja nas wkurwię go, będę granatami kurwę bombardował.
W sumie masz te granaty jeszcze.
No tak, no. Ty patrz. Rzuciłem. Oj, e, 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 weź nas, o kurwa.
O, o.
Żyję.
<laughs> Jak żeś przeleciał.
Jeszcze.
Jak żeś pięknie przeleciał, stary, to było piękne.
Żyję. Kurwa, ty okiem siedzisz, ale dobra, no. Tak, połowa H P, nie?
No, lecimy po apteczkę.
Tak mi się wydaje.
Tu masz w ogóle jakiś się zrespił, proszę bardzo, energię kolejne.
I chuj nie.
Respią się tutaj te auta.
Starczy, starczy mi to, że jadę z tobą, nie?
O, koleś jeszcze helikopterem przyleciał, ale zadyma tu jest.
O kurwa.
A wiesz, coś na końcu? Rampa normalnie.
Ja pierdolę.
Uwaga.
Z- O kurwa, gra, no e, wiesz co? E, Ja żyję jak coś, ale... Y, helikopter poleciał za, za, za tobą, nie?
Jedź.
Ja jestem przy czerwonych światłach. E, nie w bok. Czekaj, mówię huśta.
Ale ty umiesz tym latać na pewno?
Tak, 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 spokojnie. Jakoś, jakoś tam umiem.
Nie asekurować się tutaj?
Nie, co ty pierdolisz? E, dobra, a może jednak <laughs> trochę.
O, ale przestawiłeś sobie te latanie na numeryczną?
Nie, oczywiście, że nie.
Ała.
No wiesz co, pierdolę. No nie widzisz co ja patrz! Nie przebijesz tego. Nie da się.
Widzę to, no. Dobra, czekaj, to ja też wchodzę do tego i... A nie, bo koleś już mi wziął, to poczekaj, to muszę zespawnić sobie.
Ziomek wziął?
Tak, już bio... Super. Wziąłem nie to, co trzeba. Zajebiście.
Kurwa, motor, ej, to jest niesprawiedliwe.
Nie, nie za... Aha, dobra. Ale spadłem.
W auto im nawalam. One mogą, one nieraz mnie zabiją, te dziwki. Pierdolone! Rozjebałem im śmigłowiec, ale się zabiłem.
Nieźle, że zrobił.
No.